Cześć wszystkim. Ogólnie dzisiaj będę chciał zrobić mały taki test swojej super hiper instalacji fotowoltaicznej off-grid, czyli coś w tym stylu. Yy, chciałbym tym grzać wodę. Kupiłem wczoraj trzydzieści takich paneli. Dobra, musiałem przerwać, żona mnie tu zaskoczyła. I tak, mamy panel. Jeden z trzydziestu, który kupiłem. On powinien tak o. Tu mamy napięcie, na jakim on powinien chodzić. Tyle amper. Gdzieś tyle amper powinien dawać, około sześciu siedmiu przy maksymalnym słońcu. No i co daje nam sto dziesięć watów. To jest chyba napięcie w stringu maksymalnie te panele. Tak? Czyli to, czyli to podzielić na to, to tyle paneli mogę połączyć w jednym, żeby tyle mieć napięcia. Ale jak będę miał ogarnianie... Na razie mam, o, na razie mam taki sterownik napięcia. Sterownik, regulator. I tutaj dwadzieścia cztery. Tak naprawdę do trzydziestu to jest chyba na jeden panel. Jak podłączę dwa, mogę podpiąć dwa, bo jest trzydzieści amper. Nawet trzy, tylko że będzie mi obcinał napięcie. Jakoś tak. W każdym bądź razie. Tu sobie łączę, żeby zobaczyć. Jest napięcie. Coś jest. I teraz tak, panel minus, plus. Łączę sobie tutaj. Minus, plus. To podłączam do akumulatora. A akumulator jakiś stary. Plus, minus. I mam gniazdko. Zasilanie awaryjne jest? Jest. Jeden panel kosztuje sto trzydzieści złotych. Ogólnie tutaj ten zestaw chińska przetwornica dwieście pięćdziesiąt, to stówę, trzysta pięćdziesiąt, cztery, pięć stów, stary akumulator nie liczę, pięć stów. Ile mi da prądu? Niedużo, ale da. Na chwilę będzie można puścić chociażby pompkę do ogrzewania, jak mi odetną od prądu. Coś takiego. Dobra, najpierw wziąłem kabelek. Minus do minusa, plus do plusa. Coś tutaj mamy. Tak w ogóle to ten sterownik kiedyś skąpałem w wodzie, ale działa. To teraz tylko panel. Tu mam jeszcze resztę kabelka. Może starczy. I jest. Dobra, mamy to. Plus do plusa, minus do minusa. Podłączyłem sobie na woltomierzu, od razu spadło z dwudziestu jeden na czternaście.
No, powiedzmy, ten skok, powiedzmy, że go nie było, bo czemu? Bo się akumulator ładuje. Tu mamy trzynaście dwa. Tu mamy trzynaście dwa. Tu zaraz coś wpinamy. Jest prąd. Darmowy. Prawie. <laughs> Nie wiem, czemu sprawia mi to frajdę, ale jest fajne. A jeszcze rozkminiłem, że na testy podłączę sobie polerkę tysiąc dwieście watów, ale to pewnie przy pełnym obciążeniu. No cóż, zobaczmy tylko, czy kręci, czy coś wybuchnie. I czy napięcie tutaj spada, jak włączę. O! No, prawie. Czyżby ten czysty sinus nie był taki czysty? Napięcie spada. A tutaj? czternaście trzy. O! Czyżby ta super ekstra przetwornica nie dawała rady? O! No dobra, więc za przetwornicę trzeba dać trochę więcej kasy niż dwieście pięćdziesiąt złotych. <laughs> Ale, ale może telefon mi naładuje. Nie jest taka gorąca, chociaż, chociaż może trochę strach ją dotykać. No dobra. Coś tam innego nawet nie będę podłączał, bo to wiadomo, że naładuje, bo bez tego panelu to i jakieś ładowarki mi tam działały, ale no, także jest ciekawie.